To nie opieraj się, opieraj się.
Idziemy stąd, bo ludzie się na nas gapią.
Trochę się zmęczyłem, kurde, dawno tego nie robiłem, powiem szczerze.
Ej,
Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Robimy płytę Panaceum adisun i w tym vlogu pokażę wam pierwszy teledysk, który nakręciliśmy. A nakręciliśmy go bardzo spontanicznie, także idąc na kręcenie klipu, nie wiedzieliśmy, do którego numeru będziemy kręcić teledysk. Zapraszam do obejrzenia.
Witam serdecznie, zapraszam do mojego sportowego Hyundai'a. To Rap Mobile, let's go!
Witam serdecznie.
Działamy co? Dobra, pamiętajcie, szeroko.
Powiemy papaj, powiemy pas, ale to nie my, to nie my i tak. Trzem się.
O nie, padło.
No i dobrze, przynajmniej zobaczymy, czy to wygląda.
No.
Światło pada na kamerę, światło tutaj. Wszystkim. Na osiedlu, żeby popękały szkiełka wszystkich rapometrów. Wave and wave, przerzucałem pliki ślady po folderach, ej. Sprawdź.
No nie, trzeba chyba iść stąd.
Idziemy stąd, bo ludzie się na nas gapią i czujemy się niekomfortowo. Nie gapcie się.
A ten numer wymaga komfortu, także
Nie gapcie się na nas.
Nie przeszkadzajcie nam, kiedy jesteśmy raperami.
Dokładnie, zwłaszcza w Myślenicach.
Ja mam wrażenie, że tak szczerze, że za każdym razem jak jechał samochód, to sobie myślę, o nie, kolejni raperzy. Chociaż nie, ona z tym mógł myśleć, o nie, to ci raperzy.
<laughs> Znowu ci przeklęci.
Teraz to rzucimy żółte.
Bierz ekipę, podaj tlen, gra jak Zidu 06. Ciężko pojąć, a na mnie, nas odpalasz, zbijam pięć. Bo wykruszali się, którzy byli nam na nie.
Ej, a to są takie na lewy?
No tak!
I tak to wygląda.
Tak. Chcesz to możesz mnie posadzić, spróbuję cię pociągnąć, byś też to wyglądał. Tu zostawiam.
Nie pogubmy takiej rzeczy.
Portfel klucze tu zostawiam.
4. Jesteś! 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 Możemy dokończyć twoją tłumaczek.
Możemy zrobić całą moją, a twoją powtórzymy na hulajnodze.
Nie, tam to jest za dobre będzie. Jestem szczur?
Nie.
To wychodzę.
Tak?
No. Pomogę ci.
Nie, czekaj, teraz to mogę spróbować tyłem.
Łyp, łyp, dzień dobry.
Ma to, ma to, ma to. Nie opieraj się, opieraj się. Dobrze. Jesteś.
I na kontrast.
Wysoko, nie?
Uważaj, tak.
Nowy projekt wjecha. Puść go na osiedlu, żeby popękały szkiełka wszystkich rapometrów.
No i powiem ci, że jak ostrość złapie, to to będzie sztos.
Jak nie, to ale nie ostre.
Zejdź sobie, nie skacz, bo k***a kostkę wkręcisz.
Ciężką kostkę.
W teorii to brzmi pięknie.
Ale jak się podciągnąłeś, to myślę, że zawiśniesz na chwilę chociaż. O.
Czy ja mogę to wykorzystać we vlogu, czy to jest nielegalne, co robimy?
Pomóż, jak to się
To nic nie będzie tak warte, jak to ujęcie.
Ja cię tu asekuruję. Nie, bo cię zabiję.
<laughs> Nie no serio, zsuń się, tak jak dzieci się uczy schodzić ze schodów.
Ja wiem, stary.
Najgorsze, co się może stać, to możesz... Nie no dobra.
Zęby mogę sobie.
Miałem na myśli potarganie spodni, ale...
Dobra, dzwońcie po straż.
Dzień drugi kręcenia. Tym razem jesteśmy w tajemniczym miejscu. Dzisiaj chyba jeszcze nic nie działo rapowego. To jest stróża, jest most. Ale złapaliśmy już, znaczy jeszcze nie złapaliśmy, ale mamy pomysł na już jedno fajne ujęcie. Dokładnie tutaj. Nawet nie potrzebujemy chyba za bardzo oświetlenia, więc powinno być spoko. Przynajmniej taką mam nadzieję.
Nie mamy tripodu do gimbala, żeby go...
Tak?
No, jakoś to zrobię.
Tam, proszę państwa, jakiś klaksonem klaskał, bo pierwszy raz widzę, że ktoś klip nagrywa. Na gorąco wrażenia.
Na gorąco trochę się zmęczyłem, kurde, dawno tego nie robiłem, powiem szczerze.
Czy powtarzamy twoją zwrotę jeszcze?
Chyba powtarzamy.
Powtórzmy.
Bekę w realu, a i nie znam smaku piwa. Tomek gdzieś łazi po nocach, płynie świara na bar. Kiełka wśród wszystkich rapometrów. W dupie co ty sądzisz, jesteśmy tu bez ever.
Bierz ekipę, podaj tlen, jak Zizu 06, ciężko pojąć, a na mnie.
Robimy break, wchodzimy w grę.
Ale jest Fajnie.
<laughs> Ale w ogóle...
Ja się zastanawiam, czy tu nie rozbiliśmy trochę szyków, co myślisz?
Panowie by nie chcieli do przebity?
Czy chcieli, czy nie chcieli, już są. <laughs>
Chodźcie na rynek jeszcze. Spróbujmy zrobić tak. Mam dwa takie modele.
Z Afryką?
A może no czasem za friko, a czasem zapłacić trzeba. Udało mi się za darmożkę dorwać.
Czemu wszystkie auta, jak widzą kamerę, to zwalniają? Halo, tu na mnie wyostrzyj się. Shit, no. Nie róbcie tego w domu. Tu powinien być ogólnie jakiś zatrzask do tego, ale się zgubił, jakby to powiedzieć. No i zobaczmy, co to nagra. Mam nadzieję, że nic się nie rozwali.